A, nie ma to jak usiąść na kanapie po całym dniu pracy i zrelaksować się oglądając coś spokojnego w telewizji. O, jaki miły i uroczy młody człowiek. Mam nadzieję, że wszystko będzie z nim.
You float
Co za psychopata pisze takie rzeczy? I kto to w ogóle czyta? O, a co to? Hmm, no tak. Ja to czytam. W tym momencie pewnie powinienem powiedzieć parę słów o bohaterze dzisiejszego odcinka, czyli o Stephenie Kingu, ale nie wydaje mi się to konieczne. No jest to autor, który wpłynął na popkulturę w sposób nieporównywalny do praktycznie kogokolwiek. Jest to autor, którego nazwisko znają wszyscy, nawet ci nie czytający książek. I jest to autor, którego będzie się wspominać jeszcze przez dziesięciolecia. Sprawa z czytaniem jego książek wbrew pozorom nie jest już tak prosta, dlatego że Stephen King jest autorem bardzo płodnym, wypuszczającym od kilku lat praktycznie jedną książkę, może nawet dwie książki na rok. A jeśli dodamy do tego fakt, że pisze on od końcówki lat siedemdziesiątych, no to pojawia się problem. Jest kilka poradników na polskim YouTubie odnośnie tego, jak zacząć przygodę z tym autorem, ale ten najpopularniejszy, który nagrał Okoń w sieci, sprowadza się w zasadzie do tego, że czytajcie chronologicznie. I oczywiście jest to jakiś sposób, z którym ja się częściowo zgadzam, natomiast postanowiłem zagłębić się w ten temat troszeczkę bardziej. I już teraz wspomnę Wam, że w opisie tego filmu znajdziecie odnośniki do konkretnych minut, w których będę polecał konkretne książki w zależności od tego, czego oczekujecie po Stephenie Kingu. Tak więc jeśli szukacie czegoś konkretnego, to możecie tam nawet teraz już zajrzeć. Cześć, ja nazywam się Tomek, a to będzie mój poradnik, jak zacząć przygodę z twórczością literacką Stephena Kinga. Pewnie jakaś część z Was zastanawia się teraz, po co w ogóle taki film? Przecież Stephen King na ogół nie pisze serii, a jeżeli już tę serię pisze, to kolejność czytania książek jest dosyć oczywista. Jest to prawda. Poza cyklem Mroczna Wieża, który na dzień dzisiejszy składa się z ośmiu tomów i trylogią o Billu Hodgesie, Stephen King raczej niechętnie kontynuuje swoje historie. Mamy kontynuację Lśnienia, czyli Doktor Sen, mamy kontynuację Talizmanu, czyli Czarny Dom i jeżeli chodzi o powieści, to w zasadzie tyle. Natomiast z kronikarskiego obowiązku wspomnę tutaj o tym, że większość historii, praktycznie wszystkie historie Stephena Kinga dzieją się w jednym wielkim multiversum. I oznacza to ni mniej, ni więcej niż to, że historia, którą poznajecie w Lśnieniu, dzieje się dokładnie w tym samym świecie, w którym dziwny klaun z Derry zaczyna porywać dzieci i w tym samym świecie, w którym ogromny Bernardyn w Castle Rock łapie wściekliznę.
I Stephen King lubi wspominać o tym, co wydarzyło się w innych książkach. Lubi nawiązywać do poprzednich książek i czasem to są bardzo małe nawiązania w formie pojedynczych zdań, jakichś wtrąceń, ale niekiedy można sobie mocno zaspoilerować jakieś książki, które Stephen King napisał wcześniej. Podam tutaj pewien przykład. W powieści Misery w pewnym momencie Annie Wilkes wspomina o hotelu Overlook i o wydarzeniach, które miały tam miejsce jakiś czas temu, co jest oczywiście dosyć wyraźnym nawiązaniem do Lśnienia. Czytając Outsidera, zaspoilerujecie sobie koniec, zakończenie trylogii o Billu Hodgesie. Zaczynając od Mrocznej Wieży i czytając całą Mroczną Wieżę po kolei, w pewnym momencie zaspoilerujecie sobie bardzo mocno to, co dzieje się w miasteczku Salem. Także trzeba być mimo wszystko uważnym przy czytaniu powieści Stephena Kinga, jeżeli przeszkadzają wam spoilery. I jeżeli chcecie mieć ten komfort poznawania tych wszystkich smaczków i nawiązań, to po prostu zacznijcie czytać chronologicznie. Natomiast jeżeli wam nie przeszkadzają spoilery, tak jak w pewnym stopniu mi, bo ja nie jestem osobą, której przeszkadzają spoilery, to nie bójcie się sięgać po jakieś różne książki Stephena Kinga. Osobną sprawą jest to, że część tych nawiązań po prostu nie zrozumiecie, nie wyłapiecie, do czego jest to nawiązanie i przez to sobie nie zaspoilerujecie tych poprzednich książek. Ja natomiast, mówiąc o książkach, które będę polecał, będę mówił o tym, co tam może być zaspoilerowane dla osób, które faktycznie chcą tego uniknąć. Tak więc przejdźmy już do konkretów i zacznijmy od pierwszego numeru na mojej liście, czyli książek, które powinniście przeczytać, jeżeli chcecie czuć się nieswojo. Celowo nie użyłem słów bać się, dlatego że żebym się bał mimo wszystko potrzebuję bodźca wizualnego i dźwiękowego, a książki z oczywistych powodów bodźców tych dostarczyć mi nie mogą. Natomiast ten punkt możecie równocześnie odczytywać jako najstraszniejsze w mojej opinii książki Stephena Kinga. I zacznę od dosyć oczywistego wyboru, czyli od Cmentarza Zwierząt. Moim zdaniem najbardziej chorej i nieprzyjemnej książki, jaką Stephen King napisał kiedykolwiek, a to już dużo mówi. Mam dosyć dziwne wspomnienia z lekturą tej książki, dlatego że kiedy ją czytałem po raz pierwszy, przeczytałem praktycznie pięćdziesiąt procent, po czym odłożyłem tę książkę na bok, stwierdzając, że tu, tutaj się nic nie dzieje, co tu ma mnie niby przestraszyć, tutaj kompletnie nic się nie dzieje. I to był kardynalny błąd z mojej strony, dlatego że ta książka jest bardzo wyraźnie podzielona na pół i pierwsze pięćdziesiąt procent jest podbudową tego, co będzie się działo w drugiej części. A druga część, tak jak mówię, to jedna z najbardziej nieprzyjemnych, odrzucających, smutnych i wstrząsających historii, jaką miałem do czynienia kiedykolwiek. Mimo że drugą część przeczytałem praktycznie na jedno posiedzenie, kilkukrotnie musiałem tę książkę zamknąć i odłożyć na bok, bo tak nieprzyjemnie się czułem. Wydaje mi się, że jest to historia, która szczególnie mocno podziała i wstrząśnie rodzicami. Ja rodzicem nie byłem, a mimo tego czułem się momentami po prostu skopany przez Stephena Kinga. Więc jeżeli faktycznie chcecie się bać, to wydaje mi się, że w bibliografii Stephena Kinga niczego lepszego nie znajdziecie.
Drugą książką jest zdecydowanie nowsza pozycja, czyli Przebudzenie, książka z dwa tysiące czternastego roku, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest to zdecydowanie najbardziej lovecraftiańska książka, jaką Stephen King napisał kiedykolwiek. I to, co w tej konkretnej książce działa tak dobrze, to zakończenie. Pamiętam, że po raz pierwszy, kiedy ją przeczytałem, to bardzo długo zastanawiałem się, co bardziej mną wstrząsnęło, czy zakończenie Cmentarza Zwierząt, które również jest bardzo mocne, czy zakończenie tej książki. I wydaje mi się, że jeżeli byśmy mieli patrzeć wyłącznie na samo zakończenie, to Przebudzenie góruje nad Cmentarzem Zwierząt. Przez to, jak bardzo lovecraftiańskie i nieuniknione się wydaje. Co do całej reszty, jest to książka, która opowiada historię życia, co Stephen King lubi robić. Stephen King lubi opowiadać historię życia bohatera od wczesnych lat dziecinnych do późnej starości i dokładnie tak jest tutaj, co wielu osobom się nie podoba, dlatego że faktycznie po prostu śledzimy tego bohatera przez wiele lat, śledzimy jego życie prywatne, śledzimy jego problemy z narkotykami, jego karierę muzyczną i wiele innych rzeczy. Natomiast nawet jeżeli wam się nie podoba ten początek, to dla tej końcowej sekwencji warto tę książkę przeczytać, bo gwarantuję wam, że będzie warto. Jako trzecią i ostatnią książkę w tej kategorii ponownie wymienię dosyć oczywisty tytuł, czyli Lśnienie Stephena Kinga. I zaznaczam tutaj, że Stephena Kinga, dlatego że tutaj wydaje mi się, że kryje się pewna pułapka, bo dużo osób zabierając się za Lśnienie będzie miało pewne wyobrażenie o tej historii, ponieważ oglądały film Stanleya Kubricka, który, powiem to, być może będzie to jakaś herezja, ale w mojej opinii film jest lepszy od książki. Ważne jest natomiast to, że jest to film wyraźnie inny w pewnych aspektach i książka moim zdaniem obiektywnie pewne rzeczy robi lepiej. Moim zdaniem relacja rodzinna jest lepiej pokazana w książce i ta książka ma, wydaje mi się, że jeżeli miałbym wskazać taki pojedynczy moment z jakiejkolwiek książki Stephena Kinga, który zawsze sprawia, że dostaje gęsiej skórki, to byłby to właśnie moment z Lśnienia, mianowicie scena w pokoju dwieście siedemnaście. Te kilka stron jest fenomenalne i zawsze dostaję od nich gęsiej skórki. E, więc tymi trzema książkami podsumowujemy tę pierwszą kategorię i przechodzimy do drugiej, czyli książek małomiasteczkowych Stephena Kinga. Pewnie powinienem wyjaśnić tutaj, o co chodzi z tym małomiasteczkowym Stephenem Kingiem. Niektóre powieści Stephen King pisze w sposób następujący. Tworzy jakieś niewielkie społeczności, jakieś małe miasteczka, najczęściej na uboczu, gdzie życie toczy się spokojnie, wszyscy się znają i nagle w tą ukształtowaną społeczność wrzuca jakiś paranormalny element. I ja to uwielbiam, kiedy Stephen King zaczyna pod wpływem tego paranormalnego elementu niszczyć tę hierarchię i wprowadzać ogólny chaos. To jest coś, co ja u Kinga uwielbiam i moim zdaniem w większości mu, w większości powieści mu to dobrze wychodzi.
Pierwszą książką, którą polecę, jest jedna z jego najbardziej znanych historii, czyli Miasteczko Salem. To, co ja szczególnie lubię w Miasteczku Salem, to to, jak zgrabnie jest przedstawiona społeczność tam. Niektóre historie tego typu Kinga mają tendencję do albo wprowadzenia zbyt dużej ilości postaci, albo do zarysowywania ich w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie się z nimi tak bardzo zżyć. Tutaj bardzo dobrze moim zdaniem jest przedstawiona ta społeczność. Bardzo mi się podoba to, jak pod wpływem tego właśnie paranormalnego elementu, czyli wampirów, e, zaczyna się to rozpadać. I bardzo mi się podoba, jak kończy się ta książka, bo to jest dosyć nieoczywisty sposób zakończenia tej historii. Ponadto jest to książka również bardzo niepokojąca i nie nazwałbym jej może najstraszniejszą książką Stephena Kinga, ale jest kilka sekwencji, które no, zdecydowanie podnoszą ciśnienie. Drugą książką, którą polecę, jest książka, jest jedna z bardziej moim zdaniem niedocenianych książek Kinga i być może nawet trochę wyszydzanych, moim zdaniem niesłusznie. Jest to Pod kopułą. Jest to ogromny kloc, wielki behemot, tysiąc stronic mniej więcej. I oczywiście ja jestem świadom tych dwóch największych wad tej książki. Czyli po pierwsze tego, że jest no, za długa. Nie zgadzam się do końca z opiniami, które gdzieś tam mm, widziałem, czyli tymi, że ta książka powinna być o połowę krótsza. To jest moim zdaniem gruba przesada. Natomiast zgadzam się z tym, że ona mogłaby być krótsza o te sto pięćdziesiąt, dwieście stron, może dwieście pięćdziesiąt i to by wyszło tylko na dobre. Natomiast tej drugiego, drugiego problemu no bronić już, nawet jeśli bym chciał, to nie mogę, bo tym drugim problemem jest zakończenie. I wydaje mi się, że to zakończenie wpłynęło na ten mit, moim zdaniem bzdurny, aczkolwiek jest taka opinia, że Stephen King nie potrafi pisać zakończeń. I wydaje mi się, że to jest w dużej mierze przez tą książkę, ponieważ zakończenie Pod kopułą jest bzdurne, <laughs> jest straszliwie głupie, straszliwie antyklimatyczne, straszliwie niszczące to, co dobrze działało w tej książce. I jeżeli byłbym osobą, której zakończenie faktycznie potrafi zniszczyć książkę, to myślę, że byłbym bardzo zły. Ja generalnie jestem osobą, której zakończenia nie potrafią zniszczyć książki, a mogą tę książkę uratować. Natomiast no tutaj byłem w szoku, jak bardzo złe było to zakończenie. Natomiast większość innych elementów moim zdaniem działa dobrze. Działa dobrze społeczność, działa dobrze to, jak ta społeczność ponownie się rozpada. Niektóre postaci są moim zdaniem świetne, niektóre są trochę mniej świetne. I to, co jeszcze zaznaczę, to to, że ta książka jest niesamowicie brutalna. Wydaje mi się, że jest to w ogóle najbrutalniejsza książka Stephena Kinga, przynajmniej z tych, które ja czytałem. No, krew leje się hektolitrami, trup ściele się gęsto, a niektóre sceny są po prostu jak wyrwane z jakiegoś slashera albo, albo filmu gore. Także jeżeli są osoby, którym to przeszkadza, to raczej nie czytajcie Stephena Kinga, a już na pewno nie tą, nie tą książkę. Trzecia książka, o której tutaj wspomnę, ostatnia w tej kategorii, to Sklepik z marzeniami. I tutaj od razu wspomnę o spoilerach, ponieważ czytając Sklepik z marzeniami Wyraźnie zaspoilerujecie sobie pewne rzeczy z poprzednich trzech książek, które dzieją się w Castle Rock, czyli z Cujo, Mrocznej Połowy oraz Martwej Strefy. Szczególnie odczuwalny będzie dla Was ten spoiler z właśnie Cujo, bo on jest najbardziej oczywisty, taki najbardziej, najbardziej jasno powiedziane jest to, co dzieje się w tej książce. Dwa pozostałe spoilery do dwóch pozostałych powieści są raczej są raczej takie, że jeżeli nie czytaliście tamtych książek, to nie do końca zrozumiecie, o co chodzi, więc pod tym kątem nie musicie się bać. Sklepik z marzeniami jest historią o tym, jak w Castle Rock pojawia się mężczyzna, który jest w stanie spełniać marzenia i jego ceną jest spłatanie jakiegoś pozornie nieszkodliwego psikusa jakiejś innej osobie z miasteczka. I to wszystko prowadzi do naprawdę sporej eskalacji przemocy i podo- podobnie jak Pod kopułą nie jest to raczej powieść straszna, ale podobnie jak Pod kopułą jest to powieść mocno krwawa i to jest jedna z tych historii, gdzie moim zdaniem King raczej nie napisał tak dobrze tej społeczności. Natomiast niektóre postaci są świetne. Antagonista, czyli właśnie postać, która sprzedaje te marzenia, również jest świetna. To jest taki bardzo diaboliczny villain i mam nadzieję, że on kiedyś jeszcze gdzieś powróci u Kinga, bo to jest postać, o której można byłoby napisać więcej. No i to są te trzy książki, które w tej kategorii Wam bardzo mocno polecam. I teraz przejdźmy do kategorii trzeciej, czyli mówiąc wprost, jeśli chcecie zacząć od, moim zdaniem, najlepszych książek Stephena Kinga. Tak się składa, że trzy moim zdaniem najlepsze książki Stephena Kinga to jedne z jego najdłuższych powieści, więc żeby je skończyć, będziecie musieli poświęcić naprawdę sporo czasu. Na miejscu trzecim umieściłbym Dallas sześćdziesiąt trzy i nie jest to horror, jest to historia o podróży w czasie i o tym, jak główny bohater, co możecie wywnioskować z tytułu, próbuje powstrzymać zamach na Johna Fitzgeralda Kennedy'ego w Dallas w sześćdziesiątym trzecim roku. Więc jest to historia o podróży w czasie, ale przede wszystkim jest to bardzo wzruszająca i chwytająca za serducho historia romantyczno-obyczajowa, co być może nie brzmi jak typowa powieść Stephena Kinga, ale czyta się to fenomenalnie, ma jedno z najlepszych, jeżeli nie najlepsze zakończenie, jakie Stephen King napisał. Zakończenie, które wgniata w fotel i łapie za serducho jak żadne inne. Największy zarzut, który jest kierowany do tej książki przez niektóre osoby, to to, że środkowa część tej książki mi się trochę dłuży, dlatego że pewnie, jak możecie się domyślić, to nie jest tak, że naszemu bohaterowi udaje się wszystko zrobić perfekcyjnie za pierwszym razem i środkowa część tej książki to faktycznie jest metoda prób i błędów. Natomiast moim zdaniem zostało to przedstawione na tyle ciekawie, że śledzi się to po prostu bardzo dobrze. Na drugim miejscu umieściłbym, pewnie będąc obiektywnym, najlepszą powieść Stephena Kinga, czyli Bastion. Bastion jest oczywiście historią postapokaliptyczną, ale tak naprawdę jest to miszmasz wszystkiego, co Stephen King robił w swojej karierze. Jest horror, jest mała społeczność, są świetne postacie, jest fenomenalny, jeśli nie najlepszy antagonista w ogóle u Stephena Kinga, czyli Randall Flagg. Jest jedna z najlepszych grup bohaterów i mój osobiście ulubiony bohater Stephena Kinga, czyli Larry Underwood. Jest jedna z najlepszych horrorowych sekwencji u Stephena Kinga, czyli sekwencja w tunelu.
I masa, masa innych rzeczy. Ta książka jest ogromna, ta książka ma ponad tysiąc stron i bardzo dużo postaci, natomiast Stephen King napisał to w taki sposób, że bardzo ciężko jest się zgubić. Największy zarzut, który jest kierowany w stosunku do tej książki, to jej zakończenie. I o ile nie uważam, żeby to zakończenie było złe, tak faktycznie jestem zdania, że cała książka jest dużo lepsza niż to, jak się kończy. Warto wspomnieć, że wersja, którą mam dostępną w Polsce, jest wersją poszerzoną, dlatego że książka, która pierwotnie się ukazała, była wyraźnie okrojona, bo pomimo tego, że Stephen King był już wtedy znanym autorem, no to w tamtych latach nikt nie wydałby mu tysiąc dwustustronicowej książki. Ta historia, którą mamy, ma dodany nowy epilog, dużo scen z początku wybuchu epidemii i kilka innych scen w późniejszych etapach. No i moja ulubiona książka Stephena Kinga, może nie obiektywnie najlepsza, ale na pewno najbliższa mi, czyli to. No i tutaj akurat zacznę od tej jednej wady, która pojawia się zawsze przy omawianiu tej książki. Jeżeli oglądaliście którąkolwiek z adaptacji, to pewnie nie jesteście świadomi tej wady, dlatego że twórcy bardzo świadomie i dobrze, że to zrobili, wycięli te sceny z obu adaptacji i jest to jedna z końcowych scen, która ma miejsce w kanałach. Nie mam zamiaru jej bronić, sam Stephen King nie ma zamiaru jej bronić. To jest okropne, to jest obrzydliwe i kompletnie bezsensowne. Czy jestem w stanie zrozumieć to, że ta scena komuś niszczy tę książkę? Jasne, oczywiście, że tak. Natomiast ponieważ ta scena istnieje, nie mam zamiaru przekreślać wszystkiego innego, co ta książka robi fenomenalnie, a fenomenalnie robi masę rzeczy. Cudowna grupa dziecięcych bohaterów. Stephen King, jak mało który autor, potrafi ukazać perspektywę dziecka i w tej książce potrafił idealnie naznaczyć, pokazać te dziecięce lata, kiedy po prostu się wsiadało na rowery i gdzieś jechało z kolegami. I paradoksalnie uważam, że to są najlepsze elementy tej książki, nie te, w których pojawia się Pennywise, nie te horrorowe, tylko te, gdzie po prostu śledzimy naszych bohaterów. Moim zdaniem struktura tej książki jest też dużo lepsza niż jej adaptacji, czyli to, że mamy wymieszane dwie osie czasu, te, gdzie nasi bohaterowie są dziećmi i te, gdzie nasi bohaterowie są już dojrzali. Samo zakończenie również łapie za serce i jest to jedna z dwóch książek, kiedy się faktycznie poryczałem. Dwóch książek Stephena Kinga, drugą jest właśnie Dallas sześćdziesiąt trzy. I ja generalnie nie jestem osobą, która mówi, że pewne książki pasują do konkretnej pory roku, ale to jest jedną z tych książek, które moim zdaniem powinno się czytać latem. Jeśli jest lato, jeśli jest na polu gorąco, to wyjdźcie na zewnątrz, usiądźcie sobie w fotelu i zacznijcie czytać to. To jest książka stworzona dla tego. Przejdziemy teraz do dwóch kategorii, w których rozgadam się trochę mniej. Pierwszą z nich są opowiadania Stephena Kinga. Nie jestem specjalistą w tej materii, przeczytałem jedynie cztery zbiory, a Stephen King ma ich bodajże jedenaście. Natomiast z tych czterech mogę wam dwa polecić czystym sumieniem. Pierwszym zbiorem jest Nocna Zmiana. Moim zdaniem najlepszy zbiór opowiadań, najstraszniejszy, najbardziej niepokojący. Opowiadania są dość krótkie, czyta się je szybko. Niektóre są powiązane z innymi powieściami. Mamy w tym zbiorze chociażby prequel oraz sequel Miasteczka Salem, więc jeżeli nie chcecie sobie spoilerować, to przeczytajcie Miasteczko Salem przed tym.
I mamy też jedno opowiadanie, które zostało zekranizowane i które stało się już teraz serią filmów, czyli Dzieci Kukurydzy. Słowem, jeśli lubicie zbiory opowiadań, to naprawdę warto. Jeżeli szukacie czegoś dłuższego, to polecę wam zbiór nie opowiadań, a nowel, czyli Cztery pory roku. Cztery nowele, każda wyraźnie inna i każda moim zdaniem świetna. Trzy zostały zekranizowane, czyli Skazani na Shawshank, Zdolny uczeń oraz Ciało, które zostało zekranizowane jako Stań przy mnie, bodajże w polskiej wersji. Fenomenalny zbiór, raczej nie horrorowy, aczkolwiek mocny i naprawdę świetnie napisany. Porozmawiamy sobie teraz przez moment o kryminalnym Stephenie Kingu, dlatego że Stephen King jest autorem kryminałów również. Niewybitnym, nie uważam, żeby to był fenomenalny autor kryminałów, aczkolwiek jestem umiarkowanie pozytywnie nastawiony do jego trylogii o panu Mercedesie, czyli Pan Mercedes, Znalezione, Niekradzione oraz Koniec Warty. Pierwszy i trzeci tom moim zdaniem są dobre, drugi jest zdecydowanie moim ulubionym, czyli właśnie Znalezione, Niekradzione. I to wydaje mi się dobre miejsce na początek kryminalnej drogi ze Stephenem Kingiem. I jeśli chcecie kryminału, to nie polecałbym Joyland, dlatego że Joyland tak naprawdę nie jest kryminałem, to jest książka, która była reklamowana jako kryminał, ale to jest tak naprawdę powieść obyczajowa z wątkiem kryminalnym i wątkiem nadnaturalnym. Mam bardzo dobre wspomnienia z Colorado Kid. To jest książka, którą czytało mi się bardzo przyjemnie. Podobnie jak Joyland, to jest dużo bardziej kryminał niż Joyland, aczkolwiek to jest krótka i bardzo przyjemna książka. Natomiast słyszałem dużo opinii, że ta książka bardzo wielu osobom się niesamowicie nie podobała i jej nie znoszą wręcz. Więc pod tym kątem byłbym jednak ostrożny. Teraz porozmawiamy sobie przez chwilę o Mrocznej Wieży. I jak to z tą Mroczną Wieżą jest, kiedy to można czytać, czy można od tego zacząć, czy trzeba czytać coś innego, żeby zrozumieć, co się tam dzieje. Nie będę się nad tym tematem pochylał jakoś bardzo długo, bo ani nie jestem ogromnym fanem, ani ogromnym znawcą Mrocznej Wieży, więc poruszę tylko te najbardziej podstawowe kwestie. Tak, możecie zacząć od Mrocznej Wieży, tak, możecie przeczytać ją całą i sama historia będzie dla was zrozumiała, aczkolwiek to, co was ominie, to ta masa nawiązań i smaczków. Więc co ja wam polecam, żeby mieć kontekst całej historii? Przed piątym tomem, czyli Wilkami z Calla, polecałbym przeczytać Miasteczko Salem, a ponadto książki, które wiążą się z Mroczną Wieżą, to Czarny Dom, czyli sequel Talizmanu, Bastion, Oczy Smoka, Bezsenność. Bezsenność to jest w ogóle książka, która jest moim zdaniem nie do przeczytania, jeżeli nie macie kontekstu Mrocznej Wieży. Oraz Serca Atlantydów. To jest książka, której nie czytałem i chyba zrobiłem duży błąd, bo to jest książka, która podobno się w niesamowicie dużym stopniu wiąże z Mroczną Wieżą, więc kiedyś będę musiał ją nadrobić. Jeszcze sekundkę o tomie cztery i pół, czyli powieścią Wiatr przez dziurkę od klucza. Jest to powieść, którą Stephen King napisał już po zakończeniu serii. Natomiast, tak jak mówię, chronologicznie dzieje się ona pomiędzy tomem czwartym a piątym um, i możecie ją czytać w dowolnym momencie. Możecie ją czytać po tomie czwartym, możecie ją czytać po całym cyklu. To nie ma ogromnego znaczenia.
Słów kilka o Richardzie Bachmanie, czyli o pseudonimie Stephena Kinga, o jego alter ego, pod którym wydawał kilka powieści, chyba siedem. Um, mam mieszane uczucia, to znaczy są historie, które naprawdę lubię. Lubię Wielki Marsz, lubię Uciekiniera, lubię Chudszego, ale są też historie, których dużym fanem nie jestem. Nie jestem ogromnym fanem Ostatniego Bastionu Barta Davesa i Blaze'a chociażby. Jeśli miałbym tę całą twórczość e, jakoś podsumować jednym słowem, to przychodzi mi na myśl bardzo dobre słowo po angielsku, e, a mianowicie te książki są bardzo mean-spirited i chyba nie ma takiego dobrego tłumaczenia, ale można to jakoś tak pobieżnie przetłumaczyć jako pesymistyczne, przygniatające, depresyjne, przykre. To jest chyba to, co najbardziej pasuje do tej twórczości. I te trzy książki, które wymieniłem, wydaje mi się, są całkiem niezłe, czyli Chudszy, Wielki Marsz i Uciekinier. Uciekinier to jest w ogóle książka, bez której nie byłoby całej masy pozycji z gatunku dystopii, nie byłoby Igrzysk Śmierci i wielu innych. Książki Bachmana są też dość krótkie, one rzadko przekraczają trzysta pięćdziesiąt stron, więc nie są to najdłuższe historie, można je pochłonąć w jeden, dwa wieczory. Już powoli zbliżamy się do końca tego filmu. Wspomnę tutaj jeszcze o dwóch książkach do dwóch kategorii. Pierwsza książka to moim zdaniem najbardziej niedoceniana książka Stephena Kinga i jest to Martwa Strefa. To jest jedna z pierwszych powieści Stephena Kinga, bodajże piąta, ona wyszła po Bastionie. I to jest podobnie jak Dallas sześćdziesiąt trzy bardzo smutna i wzruszająca historia o facecie, który ulega wypadkowi samochodowemu i zapada w śpiączkę na kilka lat, po czym udaje mu się odkryć w sobie moc, że kiedy dotknie jakiejś osoby, to może zobaczyć jej przyszłość. To jest masa różnych historii, jest bardzo istotny wątek polityczny. To jest w ogóle coś, co w twórczości Stephena Kinga, szczególnie tej współczesnej, się dość często przewija, czyli to, jak bardzo zaangażowany politycznie jest Stephen King. W ostatnich książkach głównie widać to przez bardzo zajadłą krytykę Donalda Trumpa, którą zrozumieć można, aczkolwiek moim zdaniem jest tego czasami trochę za dużo. Natomiast ten wątek polityczny w Martwej Strefie jest bardzo istotny, wątek romantyczny jest bardzo istotny, zakończenie jest świetne, główny bohater, ciężko mu nie współczuć i ciężko mu nie kibicować. I wydaje mi się to po prostu dobra książka na początek, dobra książka, żeby zobaczyć, jak świetnym autorem jest Stephen King i jak dobrze potrafi oddawać emocje bohaterów, których tworzy. No i ostatnia książka, którą trochę żartobliwie przypasowałem do kategorii książka, którą powinniście przeczytać, jeżeli chcecie zniechęcić się do narkotyków. I są to Stukostrachy. Stukostrachy to jest jedna z najdziwniejszych książek, jakie czytałem. To jest ponownie historia małomiasteczkowa Stephena Kinga. Jest to historia um, pisarki, która odnajduje niedaleko swojego domu rozbity statek kosmiczny, który zaczyna mieć wpływ na mieszkańców tego właśnie niewielkiego miasteczka. I bardzo widać, że Stephen King nie był w najlepszym momencie jeszcze, kiedy pisał tę historię. Jest tam masa naprawdę dziwnych, absurdalnych rozwiązań fabularnych. Mamy kosmitów, którzy kryją się w kiblu.
Jest to tak dziwna historia, tempo jest straszne, tam albo dzieje się coś strasznie dziwnego i głupiego, albo nie dzieje się nic. Aczkolwiek jest tutaj też dużo dobrego, postaci są niezłe, zakończenie jest naprawdę niezłe i mimo że jestem świadom, że to nie jest najlepsza książka, to czytało mi się ją bardzo przyjemnie i kiedy tak teraz o niej mówię, to mam ochotę trochę przeczytać ją jeszcze raz i być może niedługo to zrobię. Natomiast teraz dotarliśmy już do końca. Myślę, że po tym, co tutaj powiedziałem, macie już jakieś pojęcie, w którą stronę powinniście się udać, jeśli chodzi o twórczość Stephena Kinga. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!